Twoje ciało aż krzyczy. Cztery sposoby na uzdrowienie traumy zapisanej w ciele. Czy zdawałeś sobie sprawę z tego, że twoje ciało jest jak mapa, która niesie zapis twojej historii, twoich doświadczeń, twojej traumy, twojego bólu, twoich napięć? Można się od tego uwolnić. Pierwszy sposób to świadomy oddech. Pogłębiamy oddech do miejsc bolesnych, napiętych. Drugi sposób, neurogeniczne drżenia, metoda T R E. Zwierzęta po trudnym doświadczeniu wytrząsają traumę z ciała. Teraz ty świadomie możesz ćwiczyć takie wytrząsanie. Trzeci sposób, metoda Lowena, taniec pięciu rytmów, bo jak pracujemy z emocjami na głębokim poziomie, potrzebujemy ruchu, ale ruchu nie byle jakiego, a dynamicznego. I czwarty sposób, kiedy mamy już za dużo ruchu, siadamy ze sobą w ciszy, stosujemy medytację somatyczną, skupiamy swoją uwagę w medytacji na miejscach bolesnych, napiętych, sprawdzamy, jakie tam jest doświadczenie, jaka emocja jest tam zakopana, zablokowana. Jeżeli chcesz poczuć różnicę, to mogę wysłać Ci darmową medytację. Napisz w komentarzu mapa, a wyślę Ci tą medytację somatyczną.